Policzony będzie trud i znój za ojczyste pole, ukochany twój. Policzony będzie trud i znój
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy, o wojnach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie skwały.
Dumnie utkwione są w dal, piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, to za naszą Polskę idą w
To już bardzo dawna historia, kiedy Polska utraciła wolność. Były to okresy wzlotów i upadków, lecz najbardziej tragiczny okazał się dla nas koniec osiemnastego wieku. Wtedy to trzej sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, korzystając z osłabienia naszego kraju, zawarły między sobą układ i dokonały rozbiorów, czyli podziału ziem polskich. Było to w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim i tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Podejmowano próby ratowania ojczyzny, ale silne wojska państw zaborczych skutecznie je udaremniały i kolejne powstania narodowe kończyły się przegraną z przeważającymi siłami wroga.
Przez bieguna północnego, przez Łubiankę, przez Katyński las. Na nieludzkiej ziemi znowu polski brat. Wyznaczyły bezimienne krzyże, nie zatrzymał nas czerwony kat, bo przed nami Polska coraz bliżej. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Rudowo przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
Polskę wierzę. Ludzi ziemi, skąd nasz ród? Nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Dzień wyjątkowy, jedenastego listopada. Datę tę nam wszystkim przecież znać wypada.
My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym, jaki długi i szeroki jest nasz świat. Chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie, szczęście, miłość niech okryje wojny ślad. Chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie, szczęście, miłość niech okryje wojny ślad z tamtych lat.